Cześć! Słuchajcie, serdecznie witam Was w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, który dzisiaj zainaugurujemy sobie, cóż, kolejną recenzją, pierwszym filmem w tym roku. Będzie to recenzja w dodatku jedna z kilku. Nie wiem, czy można nazwać to serią, ponieważ repliki, które Wam zaprezentuję w najbliższych tygodniach, nie są ze sobą jakoś specjalnie powiązane, natomiast mają jedną cechę wspólną, dość charakterystyczną. Pochodzą z kolekcji pewnego znanego airsoftowego zbieracza, a więc oczywiście Anonymousa, którego repliki już wielokrotnie na moim kanale gościły. No i cóż, tak się składa, że porozumiałem się z nim po raz kolejny i ponownie pożyczył mi kilka swoich pistoletów, żebym mógł Wam je zaprezentować. Będzie naprawdę ciekawie, a dzisiaj cóż, zaczniemy sobie ponownie M dziewięć. Z tym, że ostatnio widzieliście moją M dziewięć od K J W, którą sobie sprawiłem jeszcze w roku poprzednim, po prostu czysto do kolekcji, żeby jakąś M dziewięć mieć. Dzisiaj zerkniemy sobie na rzecz troszeczkę mniej oczywistą, ponieważ, cóż, jakby nie patrzeć, pistolet od K J W, Beretta od K J W to jest dość kultowa opcja. W E powiedzmy, że jest troszeczkę mniej popularne, natomiast istnieje jeszcze Umarex. Ciekawa sprawa. No więc mamy M dziewięćdziesiąt dwa F S od Umarexa. I teraz Wam ją zaprezentuję, ponieważ, cóż, jej wykończenie będzie dość ciekawie wyglądać w naszym otoczeniu. No i uwaga! Ponieważ F S K od Umarexa nie jest kolejnym czarnym pistoletem. Jest, y, chromowana, galwanizowana, pokryta, y, jakimś takim bardzo fajnym, błyszczącym metalem. I myślę, że właściwie możemy od razu zacząć recenzję, ponieważ na temat generalnie M dziewięć, generalnie Beretty usłyszeliście już dużo w filmie poprzednim. F S, cóż, jest to jedna po prostu z nowszych wersji tego pistoletu. Jakieś tam marginalne różnice względem klasycznej M dziewięćdziesiąt dwa F-ki są. Nie wiem, czy to jest wersja cywilna, czy jaka, szczerze powiedziawszy, niespecjalnie mnie to interesuje, ponieważ jeśli chodzi o samą w sobie replikę, to nie różni się ona niczym, jeśli chodzi o wyposażenie względem klasycznej M dziewięć. Mógłbym śmiało pokusić się o stwierdzenie, że to spokojnie mogłaby być po prostu M dziewięć od K J W, tylko że chromowana. Bo tak, nie mamy tutaj dekokera, jest bezpiecznik, jest oczywiście mechanizm double action, no i cóż, standard wykonania mechanizmu również jest taki sam, ale do tego przejdziemy trochę później. Najpierw oczywiście zaczniemy sobie tą recenzję klasycznie od spraw zewnętrznych, od spraw wykonania.
No więc cóż, może jeśli chodzi o samo w sobie wykonanie, przy okazji możemy się troszeczkę pozastanawiać, kto to klepnął, bo obaj z Anonymousem nie jesteśmy pewni. Samo w sobie wykonanie jednoznacznie wskazuje na W E, bo oni bardzo charakterystycznie pokrywają te swoje chromowane wyroby. Jednocześnie ich wykonanie nie jest przesadnie precyzyjne i to jest właśnie takie wykonanie, właśnie takie. W porównaniu z moją M dziewięć od K J W, no jest, jest gorzej. To trzeba powiedzieć <laughs> po prostu w ciemno, jest zdecydowanie gorzej. Płaszczyzna powykrzywiana, falująca, tutaj krzywa, nierówna w dodatku. Powłoka galwaniczna jest ewidentnie gruba, taka no naprawdę konkretna, maskuje to i owo, chociażby w tym miejscu jestem przekonany, że coś pod tą powłoką się ukryło, natomiast jak się przyjrzeć, to gdzieś tam wychodzą spod tej powłoki jakieś ryski, jakieś dziwne rzeczy. Tak więc sama w sobie jakość wykonania nie jest idealna. No widzicie, o tutaj na przykład. Coś się działo. No więc nie, nie jest to pistolet taki jak M dziewięć K J W, tylko że chromowany, jest to coś troszeczkę innego. No i to wykonanie właśnie jest bardzo, bardzo, bardzo W F-owe. Gruba powierzchnia, gruba powłoka galwaniczna, niespecjalnie precyzyjnie wykonane odlewy. Może nie zaczynamy od pozytywów, których będę musiał dość solidnie poszukać, bo jest to po prostu Beretta i tutaj tych pozytywów jest niestety niewiele. Natomiast no, zdecydowanie to wykonanie po prostu troszeczkę do życzenia pozostawia. Ale jakby się tak przyjrzeć tej klamce z daleka, to nadal jest szpan na dzielni. W końcu jest to srebrna beretka. Dużo bardziej od na grubo galwanizowanych elementów metalowych podobają mi się okładzinki, które mają w dodatku logo Beretty. E, tak, Umarex jakoś to tam rozgrywa, że dostaje licencję na oznaczenia palnych pierwowzorów i one są w wielu miejscach tutaj na zamku się pojawiają. E, no z kolei tutaj jest napis chyba grawerowany laserem Beretta Trademarks Licensed by Beretta Italy Made for Umarex Germany. E, więc jeszcze musieli się pochwalić na samym sobie pistolecie, nie na pudełku, nie w instrukcji, tylko na pistolecie, że tak, to jest licencjonowana replika. I każą sobie za to dopłacać dość solidnie, no ale domyślam się, że to wcale nie musi być tanie również w po prostu logistyce wykminienie takiej licencji. W każdym razie tak, mamy na okładzinach logo Beretty. Okładziny są wykonane fajnie, fajniej niż w K J W na pewno. Są bardziej matowe, bardziej takie jakby lekko gumiaste. To nie jest dobre określenie, ale takie wrażenie przywodzi na myśl to tworzywo, takie wrażenie sprawia, tak, tak mi się w każdym razie wydaje. Jest to mniej plasticzane, Ale trzyma się to oczywiście dokładnie tak samo. Przechodząc do drobnych metalowych elementów manipulatorów, cóż, nie jest kolorowo. Chociażby slide stop, no on jest tutaj taką wizytówką i kwintesencją sposobu, rodzaju wykonania i wykończenia wszystkich właściwie elementów. Na tej płaszczyźnie mamy pełno jakichś bombli, ślady po jakimś pilniku albo innej szlifierce. Pod spodem również wyłażą nierówności od odlewu. Ciekaw jestem, czy to widać w kamerze. W każdym razie to wygląda nędznie. Tak samo nędznie wygląda blokada ta od rozkładania pistoletu. Również ślady od pilnika są widoczne pod tą powłoką. Ewidentnie myśleli, że ona przykryje te niedoskonałości, ale nie przykryła. No bezpieczniki są może troszeczkę lepsze, ale nadal moim zdaniem to wykonanie zostawia wiele do życzenia. Dla odmiany wykonany inaczej jest kurek. Jest bardzo ziarnisty i to jest ewidentnie również cecha odlewu. Ma takie jakby drobne wżerki. Mi osobiście się to nie podoba, już bym wolał, żeby był też gładki, albo na przykład czarny, wcale nie byłby wtedy gorszy. Cóż, zerknijmy sobie, jak ten pistolet jest spasowany i jak pracuje na sucho. Przyjrzyjcie się dobrze, bo to jest niezapomniane doświadczenie. Zobaczyć, jak bardzo chodzi ten zamek na samych w sobie w końcu bardzo długich prowadnicach. Można by pomyśleć, że Beretty będą dobrze spasowanymi pistoletami, patrząc również po M dziewięć od K J W, ale nie, no tutaj jest jedna wielka porażka. Ten zamek chodzi w górę i w dół na dobry milimetr, no dobry milimetr, może nie cały. To jest solidny luz, kręci się po osi lufy strasznie, na całej swojej długości tak samo. I lata. Ponadto dzieje się tu coś, co się dziać nie powinno i mam cichą nadzieję, że nie jest to kwestia yy, po prostu tej repliki, tylko egzemplarza, czyli brakuje tutaj chyba jednej sprężynki. Lufa nie powinna się tak zachowywać. Yy, jest specjalna sprężynka, która zawsze trzyma ją z tyłu, gdy zamek jest odsunięty. Yy, jeśli lata, no to o, możecie zaobserwować, co się stanie, jak podepnę magazynek. Jest tu duża szczelina między komorą a szczękami, ponieważ w tych berettach niestety generacji pierwszej cała lufa chodzi razem z komorą hop-up. No więc jeżeli mamy tutaj szczelinę, to może nam nie podać kulki, albo raczej wprowadzi ją gdzieś, gdzie nie powinien, a nie do komory. Po prostu. No więc szczerze powiedziawszy tak sobie, natomiast pistolet, jako że ma galwanizowany zamek i długie, gładkie prowadnice, to pracuje bardzo płynnie. To trzeba przyznać jak najbardziej. Czy jest to jakiś super plus? Nie. Zobaczmy więc teraz, jak pracuje mechanizm.
W trybie Double Action bardzo podobnie do mojej M dziewięć. Niestety nie mam tam już standardowej stokowej pracy spustu, bo wzmocniłem sprężynę kurka. Natomiast tak, no to jest dość fajny Double Action. Nie jest C Z-kowy, jest berettowy, czyli długi, ale raczej gładki. Niespecjalnie sprawia wrażenie wywierania coraz większego nacisku na sprężynę, tylko to jest dość liniowe odczucie, całkiem niezłe, ale z Double Action korzysta się raczej raz. Więc przejdźmy teraz do Single Action. Spory pre-travel, moim zdaniem twardszy niż w mojej wersji. Jest dość konkretny. Docieramy do ściany, która jest relatywnie jasno określona, krótka, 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 krótka. Jest tam jakaś droga, coś tam się dzieje, ale nie trwa to przesadnie długo i jest gładsze niż w wersji od K J W zdecydowanie. Może nie tyle gładsze, co bardziej jednolite, bo tam faktycznie była jasna ta ściana, jasne było, gdzie ona jest, było jakieś tam przełamanie, tutaj troszeczkę bardziej się ślizgamy. I taką pracę spustu jak najbardziej jestem w stanie zaakceptować w pistolecie z tego rodzaju mechanizmem. No to nie jest Glock, to nie jest dwa tysiące jedenaście, więc tutaj to zawsze będzie po prostu pracować długo, nawet w trybie single action. Natomiast jak już pracuje długo, to może pracować gładko. Overtravel no jest, jest spory, jest spory zdecydowanie. No spust nam wpada daleko. Sam w sobie też jest daleko, bo jest to M dziewięć. Zobaczmy reset. Pstrykający, czuje się go na spuście raczej delikatnie, to nie jest jakieś bardzo odpychające takie wrażenie jasne, tylko raczej jest to takie kliknięcie po prostu. Jest słyszalny, jest trochę wyczuwalny. Jak na M dziewięć to szczerze powiedziawszy jest ok. No dobra, słuchajcie, naszą M dziewięć z zewnątrz chyba mamy omówioną, nie trwało to długo, ale ciekawostki czekają na nas w środku. Tak więc ściągnijmy sobie teraz zamek. No to akurat jest lepsze niż <laughs> w K J W, jakby idzie to gładziej i łatwiej. O, dobra. Yy, Okej, o tym nie wiedziałem, tutaj dzieje się coś ciekawego i teraz już wiem, że ta akcja z tą niecofającą się samoistnie lufą zewnętrzną wraz z komorą hop-up yy, wynika po prostu ze standardu, który jest inny niż w wersji od K J W. Nie mamy tutaj tej wypustki wychodzącej z prowadnicy, która wchodzi w komorę i gdzie jest sprężyna, która tą lufą steruje. Yy, po prostu prowadnica jest gładka. Yy...
No i nie, nie sprawia to, że pistolet można rozłożyć łatwiej. Czyli standardowo, tak? O, okej, dobra. E, prowadnica wygląda na stalową. Steel Checker gdzieś się tutaj ukrył, ale zaraz prawdę nam powie. Hmm. Okej, prowadniczka jest stalowa, jest zdecydowanie inna niż w pistolecie od K J W. Zobaczmy sobie zespół lufy. Eee, na pierwszy rzut oka wygląda dość standardowo, no ale cóż, nie przekonamy się, jeśli nie zajrzymy do środka. Wybicie pina było raczej bezproblemowe, no i dobraliśmy się do lufy oraz gumki. I o, ciekawe. Yy, ciekawe, dalej próbuję skumać, kto mógł ten pistolet klepnąć. Lufa wewnętrzna jest aluminiowa, anodowana. Yy, okno jest kompletnie kwadratowe, nie ma tutaj żadnej takiej faski wyprowadzenia. Myślałem, że może być to W E, myślałem, że może być to V F C, yy, ale jednak wydaje mi się, że ani jedno, ani drugie. W E miałoby dużo krótszą yy, gumkę oraz samo w sobie okno. Natomiast V F C owszem czasem robi czarne galwanizowane lufy, ale tamto okno jest dużo głębsze. No więc cóż, dalej nie mam pojęcia, ale dobra wiadomość jest taka, że jest tutaj utrzymany jakiś standard. Zespół hop-up zostawiłem, przejdźmy sobie do zamka i przede wszystkim mam tu na myśli tylną jego część. Yy, no rzecz jasna, żeby się dobrać do wszystkiego, trzeba wykręcić tą śrubkę, zdemontować zapewne bezpieczniki. Nie ma tutaj takiej blaszki jak w K J W. Jest chyba jakiegoś rodzaju blowback unit, tak więc standard już jest inny i w sumie jestem ciekaw, co znajdę w środku i jak się do tego dobrać. Ha! No dobra, rozmontowałem. Zamek na pierwszym miejscu nie jest przesadnie ciężki, jest kompletnie standardowy, jak przystało na beretkę. Nie jest ani cięższy, ani lżejszy. Żeby wymontować bezpieczniki, musiałem się troszeczkę bardziej nagłowić niż w przypadku beretki od K J W, natomiast miałem już jakieś doświadczenia z tym systemem, doświadczenia z systemem W E. A w każdym razie z rozwiązaniem, które w W E jakiś czas temu się pojawiało, przynajmniej miałem kiedyś jakąś tam berettę Cutlass, ona się chyba nazywała, taka długa, śmieszna z jakiejś tam kreskówki anime. W każdym razie ona w ten sposób miała właśnie skonstruowany blowback unit. Mamy tutaj faktycznie ten bezpiecznik podzielony na dwa elementy, z czego jeden jest duży, a drugi to tylko dostawka. Tak samo było w K J W. Natomiast, żeby tą dostawkę wyciągnąć, śrubkę trzeba całkowicie wykręcić. Znaczy ona wyjdzie, gdy będzie tylko poluzowana śrubka.
Natomiast inaczej nie wyciągniemy tego po prostu z pistoletu. Dyszę trzeba wysunąć, ponieważ jak widzicie, tutaj przechodzą te bezpieczniki i dysza w nie po prostu wchodzi. Więc żeby je wyjąć, trzeba ją troszeczkę ruszyć i wyciągnąć. Nie mamy tutaj w zespole Blowback Unit dwóch sprężyn, czyli dysza jest inna niż w K J W i wydaje mi się, że jest również szersza. Yy... <laughs> To jest ciekawe. Nie jest to dyszotłok, jest to, cóż, po prostu dysza, ale mimo tego, że jest to po prostu dysza, sprężyna jej powrotna biegnie środkiem. Tłok jest osobnym elementem od Blowback Unitu. Nie zmienimy na nim niestety głowicy, bo tutaj głowicy nie ma. Tłok jest głowicą po prostu, w sensie głowica jest scalona z tłokiem, a na niego nasunięta jest tylko taka uszczelka z bardzo twardej gumy. Sprężyna powrotna dyszy jest bardzo mocna. Jest konkretna naprawdę. Mógłbym się pokusić, żeby to rozmontować, ale nie widzę sensu. Żeby to zrobić, najpewniej trzeba wybić ten pin, wówczas odpadnie nam tłok i wówczas odczepi nam się również ta nieszczęsna sprężyna. Natomiast ja tego robił nie będę, bo tak jak mówię, nie bardzo widzę sens, po co miałbym to robić. Żeby zmierzyć dyszę? Nawet nie, dam radę. Dysza zmierzona i mamy tutaj niecałe czternaście milimetrów. A więc dysza jest nieco szersza od tej w standardzie i w sumie dobrze, mogłaby być jeszcze szersza. Jak zapewne wiecie, jeśli oglądaliście film sprzed tygodnia, Beretty, cóż, niezbyt efektywnie dawkują gaz, puszczają go po prostu mało, więc im szersza dysza, tym lepiej w takiej konfiguracji. Dysza jest szersza, troszkę, ale czy jest szczelna? No jest. I dobrze, bo jakby nie była, to byłby straszny problem, bo tutaj nie wstawimy nic innego. Yy, Dalej się zastanawiam, kto to mógł klepnąć. czternastomilimetrowa dysza wskazywałaby na W E, ale to W E nie jest. Yy, To rozwiązanie z tym śmiesznym tłokiem i uszczelką na nim przywodzi mi na myśl S R C. Yy, Bo mniej więcej podobnie była skonstruowana T T od nich, ale miała dużo węższą tą dyszę, więc dalej nie wiem. Okej, Blowback Unit siedzi z powrotem w zamku, ale powiem szczerze, że o ile rozłożyć to jest łatwiej niż K J W, o tyle złożyć, no niestety troszeczkę trudniej, ponieważ jednocześnie musimy odciągać dyszę, wpychać w zamek cały ten bezpiecznik, kontrować trójkąt z tej strony, żeby bezpiecznik wszedł w niego odpowiednio i z nim współpracował, oraz wciskać w bezpiecznik ten element podparty sprężynką, który po prostu powoduje, że nam całość nieudolnie, ale jednak klika.
No więc to nadal nie jest zbyt user-friendly, ale nie jest to coś, czego nie da się opanować. Złożę ten zamek do końca i przejdziemy sobie do lowera. Jeśli chodzi o dolną część pistoletu, to pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to jest jednoczęściowa wkładka z długimi, pełnymi prowadnicami, no prawie pełnymi, bo mamy tutaj jakieś dwa dziwne wycięcia, których nie było w K J W, chyba. No i nie, nie ma ich tu. Tak więc nie mam pojęcia, czemu to się tutaj pojawiło, czemu ma służyć i czemu po prostu było konieczne, ale myślę, że nie jest to przesadnie istotna kwestia, dlatego przejdźmy sobie do rzeczy zdecydowanie bardziej kluczowej, na którą również wskazuje nam ta długa, jednoczęściowa wkładka, czyli standard, generacja, inspiracja generacją, nie wiem jak to nazwać, bo standard Tokyo Marui to to nie jest, natomiast funkcjonuje niestety tak jak każda replika Beretty inspirowana pierwszą generacją Tokyo Marui. I mam tu na myśli mechanizm, który nie ma blokady zbijaka. Yy, no niestety, każda Beretta, która jest w tym standardzie w taki sposób skonstruowana, działa, jak to ja zabawnie zacząłem mówić, jakby bardzo chciała, ale nie mogła, ponieważ pistolet dawkuje gaz dość nieumiejętnie i odcina jego dopływ w momencie, kiedy kurek jest powiedzmy, że w połowie drogi między half-cockiem a full-cockiem. W związku z powyższym jedyne, co ten kurek na full cock dopina, to jest bezwładność zamka, który już się nie rozpędza i który energią, którą osiągnął chwilę za full cockiem, musi pokonać dość mocno sprężynę kurka. Tak więc niestety wszystkie Beretty działają dość specyficznie, może jeszcze nie tak strasznie źle jak C Z-ki, ale nadal nie jest to praca taka jak chociażby Glocka czy Hi Capy. Interesuje mnie zbijak zaworu, który faktycznie wygląda plus minus standardowo, natomiast nie jest chromowany chyba, jest jakiś taki załadny. Coś mi się wydaje, że on może być ze stali i to by była dość dziwna sytuacja, ponieważ w ogóle już nie miałbym pojęcia, kto to klepnął i tak on jest ze stali. <laughs> Stalowy zbijak. Ciekawe. Głębiej mamy jakieś elementy, do których nie jestem specjalnie w stanie się dostać, ale one są ze znalu, z gołego znalu. O! O! Mamy stalowy kurek. Czyli w sumie jest tu taki udział stali jak w wersjach od K J W, ale K J W to to po prostu nie jest. V F C?
Może jednak? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, kto mógł klepnąć ten pistolet. I jest to strasznie dziwne. No dobra, słuchajcie, zamek wrócił na swoje miejsce, a więc przyszedł w końcu czas, żeby naszą F S-kę przestrzelać. Zanim jednak to biorę sobie magazynek, na jego temat słów kilka, niewiele, bo sprawa nie jest przesadnie skomplikowana. Również jest srebrny, jest galwanizowany, dolny zawór przywodzi na myśl W E, ale to raczej nie jest W E, bo górny zawór nie jest W E, po prostu. Natomiast dolny ma uszczelkę. No i stopka jest krótka. W przeciwieństwie do magazynków ze stopkami długimi jest ona krótka, a nie długa. Natomiast w magazynkach ze stopkami długimi są one dłuższe niż tutaj. Odklejka. A to ciekawe. <laughs> Nie dobiło się. Yy, niby pół milimetra, a już robi różnicę. I to taką nawet wyczuwalną. To nadal nie jest działanie, które chciałbym tu zobaczyć, ale już czternastomilimetrowa dysza sprawia lepsze wrażenie niż trzynaście i pół milimetra. Zdecydowanie pistolet nadal działa ślamazarnie, jego ruch jest rozmyty, taki niebotyczny, długi, ale to już nie jest coś, co sprawia wrażenie, jakby on się miał zaraz rozpaść. Pykang, pykang i w zwolnionym tempie wraca, bo sprężyna cóż najmocniejsza nie jest, ale jak najbardziej działa. Natomiast tak, w momencie, kiedy ciśnienie w magazynku spadnie, już robi się bardzo dziwnie, ponieważ ten pistolet strzela, wykonuje pełne cykle, a pracuje, jakby zaraz miał przestać. I to jest berettowość, taka berettowość plus, owszem. Natomiast nadal to jest po prostu cecha charakterystyczna tych pistoletów, tego mechanizmu i z tym wiele się nie zrobi. Ale im szersza dysza, tym lepiej. Wiem, że są beretki z dyszami piętnastomilimetrowymi i to jest jakiś kierunek. Być może. Tak więc cóż, jeśli chodzi o ten pistolet, to jest wszystko, dwa słowa podsumowania. Nie wiem, czy będzie ono przesadnie inne niż w poprzednim filmie, ponieważ nadal jest to po prostu Beretta. Jako Beretta mam wrażenie, że jest trochę lepsza od K J W, przede wszystkim dlatego, że ma szerszą dyszę, to zawsze jest jakiś plus. Nadal jest to standard no nie najlepszy, nie mamy tutaj głowicy tłoka. Mechanizm może i jest częściowo stalowy, ale nie wiemy, jak to będzie wpływać na elementy, które po prostu ze stali nie są. Działa lepiej niż większość beretek, ale nadal nie idealnie. No i wykonanie, cóż, do życzenia trochę jednak pozostawia.
Cóż, tak czy inaczej w tym miejscu po prostu skończę ten materiał. Mam nadzieję, że się Wam podobał i standardowo jak po każdym moim filmie zapraszam na wszystkie grupy na Facebooku. Zapraszam do obczajania kanałów polecanych, które ja Wam polecam, oraz kupowania moich produktów. To wszystko. Dzięki i cześć.